Witajcie w nowym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z czymś, co kiedyś nagrywałam regularnie, a bardzo dawno już tego nie było. Projekt Denko. Sushi, co ty tam się... Co się dzieje? Sushi mnie nie opuszcza na krok. Jestem tutaj, nigdzie nie wychodzę, Sushi. Nie musisz tutaj leżeć. Nie denerwuj się, piesku. Ojejku, mój brudasek. No dobrze. Zaczynam od trzech rzeczy do mycia twarzy. I jeszcze o czymś zapomniałam, czekajcie. To mi przypomniało, że jedna rzecz jest prawie w projekcie Denko, ale niedługo ją zużyję, także od razu Wam pokażę. I tak, trzy produkty do mycia twarzy. Wszystkie bardzo dobre. Pixi Hydrating Milky Cleanser, któremu się tu już prawie wszystko powycierało. E, bardzo fajny żel do mycia buzi. Taki właśnie kremowy, mleczny, delikatny. Bardzo go lubiłam. Najmniej chyba lubiłam ten, a on chyba był najdroższy. To jest Omorowicza, Omorovicza. Ja go kiedyś dostałam w jakimś zestawie z Cult Beauty i przyznam, że ja, ja bym go nie kupiła. Znaczy był okej, ale jakoś to nie jest coś, co by mnie przyciągało jakoś mocno. Od razu mówię, że to, co będę mogła, to postaram się podlinkować. I jeszcze zmiażdżony krem do mycia twarzy z Antipodis. Odłożę te dwa, bo są mokre jeszcze spod prysznica. Yy, słuchajcie, ja bardzo lubię tą firmę. Mam jeszcze maskę, mam krem do twarzy. To jest najfajniejsza rzecz do mycia buzi, jaką miałam. Mać, wyciskacie to i to jest gęste jak krem. E, pięknie się potem to rozsmarowuje na buzi. Macie wrażenie, jakbyście naprawdę myły kremem twarz. Nie to, że wiecie, jest krem, a potem pod wodą to się rozpływa, tylko to jest naprawdę taka fajna, gęsta tekstura, która ładnie się rozprowadza. Przepięknie to pachnie, bo to jest na bazie miodu manuka. Cudowny produkt. Właśnie dzisiaj dostałam es em es a, że jest minus dwadzieścia w Sephorze, więc zaraz idę sobie zamówić kolejny. Ekstra, naprawdę ekstra. Pięknie myje buzię, do wrażliwej skóry bardzo dobrze się nadaje, do zmywania makijażu. No naprawdę, nie miałam nigdy nic lepszego. Dalej, to jest też sztos. To jest, słuchajcie, Bambino, mydło z pantenolem, zapach mirabelki. Raz, że to jest tak delikatne dla rąk, a wiecie, że ja mam problem, że czasami e, wychodzi mi takie podrażnienie tutaj na kostkach i czasami mam podrażnione ręce, a ja ręce myję sto pięćdziesiąt razy dziennie, przysięgam, ja mam na tym punkcie. E, Więc takie pół litra to mi zeszło trzy tygodnie. A, y, natomiast to tak pięknie pachnie i ten zapach się utrzymywał na dłoniach, a do tego ono stało u mnie w kuchni. Yy, jak umyłam e, tym ręce po krojeniu cebuli czy czosnku, to zmywało zapach. A wiecie, jak to jest? Mi czasami, bo jak, jak mam taki czosnek, wiecie, jak na przykład e, gdzieś tam kupowałam na Mazurach, albo no taki prawdziwy, świeży, nie ten chiński czosnek z marketu, tylko taki prawdziwy polski, mocarny czosnek, to czasami po prostu dwa dni później czułam na palcach ten zapach. A to zmywało od razu. Naprawdę od razu. Rewela-, po prostu dawno mnie nie zachwyciło takie mydło, jest fajniejsze niż Bath and Body, niż nie wiem co. Bo po prostu ten zapach cały czas zostawał mi na dłoniach i no bardzo, bardzo, bardzo mi się spodobał, bo właśnie nie podrażniał, bardzo fajnie się nim myło, miał piękny zapach i zmywał zapachy właśnie z takich rzeczy, więc do kuchni rewelacja. Na pewno go kupię ponownie. Coś, co mam zawsze, to jest laktacyd do higieny intymnej. Zużyłam, słuchajcie, tutaj jeszcze widać, że coś jest, ale muszę go rozkręcić, natomiast już pompka nie działa. To jest Luminous Silk Giorgio Armani. Ja go miałam w kolorze dwa. Zarąbisty podkład, bardzo fajny. Ja dzisiaj mam inny już na buzi, bo używam Diora. Zresztą też Wam nagrywam taki makijaż do kawy. Nie wiem, czy ten film będzie przed tym, czy zobaczymy. W każdym razie bardzo fajny podkład, którego długo używałam. No, zużyłam całą butelkę. Pięknie wygląda na buzi, pięknie się trzyma yy, i kupiłam, yy, ten dostałam od marki Ara-, Armani, yy, a teraz kupiłam sobie kolejną buteleczkę sama, bo tak fajnie mi się sprawdził, także yy, będę, będę dalej używać. Kolejna rzecz, która jest zawsze w mojej kosmetyczce, to jest Zelens Power D. To jest taki olejek z kroplomierzem i ten kosmetyk zmienił moją skórę. Sushi chrapie. Ten kosmetyk zmienił e, moją skórę, to jest, nie wiem, który, piąta, szósta butelka. Ja po prostu jak kończę ten kosmetyk, to kupuję kolejny. E, to w końcu ukoiło moją skórę, nie jest taka reaktywna, e, nie ma aż tyle zaczerwienień. Ta tekstura jest taka ujednolicona i po prostu to jest zawsze u mnie w szafce w łazience i ja tego używam non-stop, codziennie na wieczór. Mimo że ja kiedyś nie przepadałam za formułami olejkowymi, to ta jest taka, że ładnie się wchłania, ta buzia nie jest jakaś tłusta Rewelacja, słuchajcie, ten doktor Zelens to jest rewelacja. Ja po prostu e, zawsze to kupuję, zamawiam z Cult Beauty. Mm, taka butelka na bardzo długo starcza, to jest trzydzieści mililitrów, nie jestem wam w stanie powiedzieć, e, ile ja to zużywam, ale naprawdę długo. Myślę, że no pół roku to jest minimum. Także y, zawsze jak są na Cult Beauty jakieś akcje, bo to jest też drogi kosmetyk, nie pamiętam ile on kosztuje, ale on jest drogi, więc jak są te akcje, że możecie tam dostać to goodie bag czy coś tam, y, czy jakieś kody zniżkowe, to y, ja po prostu sobie to zamawiam i stoi i czeka y, kolejne w szafce i mam już następny w łazience i właśnie nie wiem, czy mam jeszcze jeden w szafce, czy nie muszę zamówić. Y, tutaj słuchajcie, coś co nie jest puste, ale wiecie co, jak byliśmy tak długo na Mazurach, to ja to zostawiłam w Łodzi i niestety on mi się już zje, zjełczał, ten krem, ale to jest rewelacyjny, mój ulubiony krem pod oczy, to jest Ole Henriksen Banana Bright Eye Cream. Najfajniejszy krem na dzień, um, pod makijaż, bo ta seria z witaminą C y, właśnie z Ole Henriksen idealnie się sprawdza pod makijaż, zarówno krem do twarzy, jak i krem pod oczy. A dodatkowo on ma w sobie coś takiego, on jest taki rozświetlający. Ja zresztą wam poka- mogę, mogę wam pokazać, bo tu jeszcze trochę go jest. On tak wygląda, a jak go rozsmarujecie, to nie wiem, czy wy to widzicie, ale on daje takie bardzo delikatne krycie i taki piękny blask. Widzicie to? Mam nadzieję, że to widać. I to przepięknie wygląda na przykład, yy, kiedy nie nosicie makijażu, a chcecie sobie po prostu rozświetlić okolice pod okiem, to to bardzo ładnie wygląda. I to jest zarąbisty krem. Ja na pewno, właśnie, jak będę zamawiać z Sephory, co ja miałam zamówić? A, ten krem do mycia buzi, to sobie to też zamówię. Bo bardzo to lubiłam yy, i też to jest chyba mój drugi słoiczek, no mówię, on mi po prostu się zepsuł, bo za długo, yy, za długo stał, niestety. Ale na pewno sobie kupię kolejne opakowanie. Zarąbista rzecz. Sensodynę. Ja zawsze kupuję pastę Sensodynę. Zazwyczaj kupuję tą taką zieloną, która tam dba o szkliwo. Nie pamiętam, jak ona się nazywa, tu jest jakaś inna. A, to jest yy, yy, wybielająca. To widocznie przez przypadek albo nie było innej, ale ja generalnie zawsze używam pasty Sensodyne. Żel pod prysznic, Dream Big, Balea, jeszcze z zapasów D M-owych. Ym, to jest Drunk Elephant, który też teraz jest w Sephorze i to jest maska nawilżająca.
Też była bardzo fajna. To jest taka miniatura, która właśnie była w Cult Beauty, bo wydaje mi się, że e, to normalne opakowanie jest większe. E, jeżeli chcecie coś takiego, co jest maską, ale nakładacie sobie na przykład na całą noc, to to świetnie się sprawdza, bo to nie będzie się Wam mazać, ani nic takiego, a wstaniecie z pięknie nawilżoną skórą. I teraz w Sephorze już u nas jest ta marka dostępna, bo kiedyś nie była. Coś, co zamówiłam w Sephorze i to jest, użyłam tego raz, to jest Boscia Luminizing Black Mask. To jest maska peel off na wągry i ja Wam kiedyś pokazywałam to we vlogu. To mi zeszło razem z, ze skórą. Chyba że to jest po prostu, bardzo dużo osób to poleca, ale ja myślę, że to jest dla osób, które mają naprawdę jakieś już takie hardkorowe zaskórniki i mają ich bardzo dużo i potrzebują czegoś takiego, co Wam wyrwie po prostu wszystko z porów, to to jest to. Dla mojej wrażliwej skóry mm-mm. Niestety nie, bo to po prostu ja płakałam, jak to zrywałam i myślałam, że po prostu umrę i byłam wkurzona na to, bo to naprawdę jest takie czarne i tak się przykleja do skóry i tak ciężko jest to zmyć, znaczy zmyć, musicie to zerwać. No i faktycznie tam wszystko Wam wyłozi, wyłozi, wyłazi, macie te pory oczyszczone, ale no buzia mnie tak bolała, że koniec świata, także no ja, ja podziękuję tej masce, to po prostu komuś oddam, bo to nie dla mnie takie zabawy. Najlepszy na świecie krem pod oczy, którego używam od lat, czyli Shiseido Benefiance. Też już to, nie wiem, pewnie jest nasty, czy nie wiem, dwudziesty, nie wiem, który to może być w moim życiu słoiczek, ale wiecie, że ja go używam od lat, nie wiem już ilu. Zawsze go mam w swojej kosmetyczce, to jest najlepszy krem pod oczy. Jak ktoś mnie pyta o krem pod oczy, to ja mówię to i naprawdę on pięknie nawilża, nie podrażnia oczu. No ja przetestowałam, wiecie o tym, że ja cały czas testuję różne kremy i rzadko, jedynymi kremami, które jeszcze Wam polecałam pod oczy, to było to i ten taki z Shiseido inny krem, który kupiłam ostatnio i którego używam na dzień, też jest naprawdę bardzo dobry, ale to jest, no naprawdę, chciałabym znaleźć coś tańszego, co by działało równie dobrze. Dla mnie nie ma, po prostu nie ma porównania w tym, jak on nawilża, jak on dba na skórę w okolicy pod oczami. E, Ja widzę, że zmarszczki jedyne, które mam, to są mimiczne, moje takie po prostu od uśmiechania się, bo ja się mocno uśmiecham. Ale tak poza tym to Także y, zarąbisty, zarąbisty krem, bardzo Wam polecam. I tutaj jeszcze pewnie jest jedno psiknięcie, no to jest, słuchajcie, też hit My Way, Giorgio Armani. Mam już kolejną butelkę i to są tak piękne perfumy, że przysięgam Wam, jak w zeszłym tygodniu miałam tak, że chyba codziennie, po kilka razy dziennie jeździłam taksówkami, to za każdym razem y, dostawałam komplement na temat tych perfum. Pytają mnie y, o to mężczyźni, kobiety, przysięgam Was, po prostu każdy mnie pyta, co to jest za zapach. On jest taki nieokreślony, to nie jest jakiś zapach, że taki, nie wiem, ciężki, piżmowy albo kwiatowy. On jest taki idealny na dzień, elegancki, nie jest też jakiś taki przytłaczający, natomiast czuć go bardzo długo, jest bardzo trwały. No, ja kocham, kocham po prostu te perfumy, uważam, że są y, najlepsze na świecie. Y, mój ulubiony dezodorant, który kupuję w Action i to jest Dove, y, ogórek i zielona herbata. Nie wiem, czy on też jest dostępny w Rossmannie w tej wersji zapachowej, natomiast ja go bardzo lubię, bo on ma taki świeży właśnie zapach, dobrze działa, sprawdza się u mnie, także yy, i też już mam kolejną taką samą butelkę kupioną w Action, yy, więc yy, tak, to jest super. I to jest yy, prawie denko, to jest też, nie, to jest moje pierwsze opakowanie tego produktu, natomiast już kupiłam kolejne i to jest yy, Emma Hardie Mol-, Moringa Cleansing Balm, balsam do demakijażu. Zostało go tyle. A kupiłam, pamiętam, że zaczęłam go używać, w ze-, ja go kupiłam chyba na Black Friday. Tak mi się wydaje, że go w grudniu zaczęłam używać. Może w listopadzie? Nie pamiętam, jakoś tak. No i teraz dopiero mi się skończył, więc to jest bardzo wydajny produkt. To jest produkt, po którym ja widzę bardzo dużą zmianę, kiedy go nie używam. On ma właściwości pielęgnacyjne, przepięknie pachnie. No ja się po prostu już nie mogę bez tego obyć. Ja najpierw zmywam makijaż wacikiem z mleczkiem, potem nakładam to, chwilę czekam, idę pod prysznic i mokrym ręczniczkiem ściągam wszystko, co mam na buzi i potem używam tego kremu z Antipodis i tak wygląda mój demakijaż. Rewelacja. Rewelacja, naprawdę musicie sobie tego spróbować. To nie jest tanie, ale to też wystarcza na bardzo, bardzo długo i też sprawia, że ta buzia ma taki też jednolity koloryt, nie jest, nie jest podrażniona. Mm.
I bardzo dobrze zm- zmywa makijaż. To jest naprawdę kluczowe dla wyglądu naszej skóry, dlatego żeby się nie starzała, żeby nam się żadne niespodzianki nie pojawiały. Ja ten produkt kocham i uwielbiam. Dobra, kochani, postaram się Wam podlinkować, co tylko będzie się dało. Uciekam. Mam nadzieję, że, że ktoś tęsknił za projektem Denko. Ja w sumie teraz, robiąc porządki w łazience, stwierdziłam, że postawię sobie torbę i będę wrzucać te opakowania, bo tak to wyrzucałam wszystko na bieżąco. A w sumie takie filmy są fajne, bo no tutaj akurat mi się zebrały takie na, naprawdę perełki, które Wam polecam, więc jeżeli szukacie któregoś z tych produktów, w sensie z tej kategorii, to, to, to ja śmiało polecam. Dobra, kochani, uciekam, trzymajcie się ciepło, widzimy się w kolejnym filmie.